Już po raz 10. ulicami miasta przejdzie Orszak Trzech Króli. To wyjątkowe wydarzenie wraca do Nowego Sącza po rocznej wywołanej obostrzeniami związanymi z pandemią koronawirusa przerwie. Pochód wyruszy 6 stycznia w czwartek punktualnie o godzinie 10:30 z ulicy Gwardyjskiej. Zbiórkę zaplanowano na godzinę 10:20.
Godzina 10:20. Zbiórka uczestników pokłonu Trzech Króli przy ulicy Gwardyjskiej, tam gdzie jest postój taksówek bagażowych, był postój taksówek bagażowych.
W trakcie przemarszu ulicami Nowego Sącza uczestnicy orszaku zatrzymają się w kilku punktach miasta, by obejrzeć krótkie scenki. Wspomniane miejsca to m.in. kamienica przy ulicy Lwowskiej, gdzie Psalm 72 wygłosi prorok, Dom Gotycki, gdzie pochód powita święta Małgorzata i dom Marii Ritter.
Tam na balkonie będzie Herod z arcykapłanem i posłuchamy rozmowy Heroda z trzema królami.
Później Orszak Trzech Króli wyruszy na sądecki rynek przy dźwiękach słynnej pastorałki sądeckiej autorstwa Aleksandra Porzucka i Jerzego Masiora. Uczestników przywita święta rodzina.
Pomaszerujemy pod ratusz, aby wraz z trzema królami złożyć pokłon Panu Jezusowi, zaśpiewać mu kolędy. W tym roku święta rodzina to Magdalena i Paweł Homoncik z synem Piotrem. Bardzo się cieszymy, że jest syn, bo przez ostatnie lata niestety tak się złożyło, że były to dziewczynki, co nie przeszkadza.
W trakcie tegorocznego pochodu Trzech Króli nie zabraknie też atrakcji cieszącej się największym powodzeniem wśród najmłodszych, czyli żywej szopki.
Przy wejściu do ratusza tam powita Was, jak już pani profesor wspomniała, święta rodzina, a obok znajdzie się szopka z żywymi zwierzętami, zagroda obok szopki. Także dzieci, myślę, też będą miały tutaj ogromną radość.
O oprawę plastyczną orszaku dba jak co roku Pałac Młodzieży.
Powstały już, słuchajcie, drodzy Państwo, korony dla Was, które będzie rozdawała wspomniana młodzież pierwszego liceum. I harcerze. I harcerze. A towarzyszyć Wam będą w pokłonie i w przejściu właśnie śpiewniki, też opracowane graficznie przez Pałac Młodzieży, zarówno jak i śpiewniki, jak i plakat.
Stara polska tradycja organizowania jasełek ulicznych, jak przypomina Barbara Porzucek, odrodziła się w 2009 roku. Od tego czasu w wielu polskich miastach organizowano pokłony Trzech Króli. W Nowym Sączu inicjatorem orszaku była w 2013 roku Bożena Jawor. A o idei samego święta Objawienia Pańskiego, zwanego popularnie Świętem Trzech Króli, przypomina prepozyt kapituły kolegiackiej w Nowym Sączu ksiądz dr Jerzy Jurkiewicz.
Objawienie Pańskie to objawienie Syna Bożego Jezusa Chrystusa narodom pogańskim. Oczywiście żyjemy w innych czasach, ale myślę, że warto, aby i również zaznaczyć, przypomnieć wszystkim o narodzeniu Chrystusa i starać się to narodzenie również sprowadzić do serca każdego z nas.
W tegoroczny nowosądecki pokłon Trzech Króli zaangażowanych jest około 150 wolontariuszy.